E, no siemanko.
No witajcie wszyscy, leszcze i inni. <laughs> Dobra, żartuję. Jeszcze raz.
Inne kwiatki, ludzie i ptaki i w ogóle wszyscy w Starboundzie, jakie tylko rasy istniejecie.
<laughs> Dobra, dobra. Dobra, witajcie wszyscy w świecie Starbounda, właśnie Timi teraz.
Siadaj, a nie tam.
No dobrze, czekaj, właśnie sprawdzę.
Siadaj tu.
Ja, mówisz, że na... E, o, faktycznie. Daj, nakarm mnie. Nakarm mnie. <laughs> O, faktycznie, płaczę. Tak mnie urzekła twoja historia. Więc mówisz, że go chciałeś uratować?
Jej!
<laughs> Ej, zajebiste, takie smaczki są najlepsze.
Jej!
Ja chciałem ci dać kalorypę, ale chyba nie mogę.
A w ogóle może tak pogadajmy tak troszeczkę komiksowo, jak kiedyś w Tibi się to robiło.
Okej. Hmm. <laughs> No, to bardzo szybko mija i nie widzi tutaj wszystkiego.
Ha, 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 ha.
<laughs>
Ale ja widzę wszystko inne.
Widzisz wszystko inne?
Widzę, widzę, co gadasz, przecież jest czat w e, lewym dolnym rogu ekranu.
A no tak. <laughs> No tak, zapomniałem o czacie. Ej, to w sumie to nie wiem po kiego, że... Ej, można chyba zablokować tutaj. To ja mówię w tle? Tak, to ja mówię w tle, oczywiście. Jakieś takie małe przybicia. Ty, właśnie, skoro masz kołowrotek, to ja z chęcią zobaczę.
Jakie ubrania? <laughs> Naucz mnie dziergać.
<laughs>
A więc tak, ja ci poradzę, żebyś zrobił sobie ubranie typowe na śnieg. Czyli kurtkę, Snow Infantry Chest, Snow Infantry Helmet i Snow Infantry Pants.
No.
Z tego względu, że naprawdę w nocy to pomaga.
Właśnie widzę, że tutaj...
Już zwykła kurtka i w ogóle nie marzłem w nocy, to tyle ci powiem. Jest naprawdę świetne to jest.
No ja mam zbroję i mi... I mi akurat w nocy już nie jest zimno w tyłek, ale będziemy teraz przynajmniej mogli pójść na lodową planetę. I podejrzewam, że w lodzie będzie o wiele łatwiej kopać niż... No, masz kopera. Tutaj gdzieś?
Tak czy inaczej, mam już lepszy kilof, mam siekierę, mam topór, który pasuje do mnie, yy, kuszę moją ulubioną, oczywiście latarkę, bandaże i żarcie.
Nie. O. I masz trochę żarcia. <laughs> Dobra, to ja się... Ja się tepnę na... Na... Ja się tepnę na swój statek, żeby...
Idziemy na planetę?
Nie, ja muszę wziąć skórę ze swojego statku. I zrobię sobie faktycznie to ubranko.
A, to wiesz, ja tylko wziąłem kurtkę, nie? To weź więcej tej skóry, to zrobisz jeszcze mi spodnie. Znaczy, trochę głupio to zabrzmiało, dobra.
No aż tyle tej skóry to ja nie mam.
Czekaj, bo chyba jest wyszukiwarka pos...
No to trzeba iść na polowanie.
Jej. To tyle stejków upieczemy sobie, że... Dobra, gdzie ja mam skórę? Skóra, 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 skóra z ogóra. Ej, ja nie widzę jej. Cyk, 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 cyk. Uuu, bida w kraju, nie mam chyba. Tylko mam taki syf w tym plecaku.
Nie ma?
Nie ma, ukradli.
A zauważyłeś u mnie jedną rzecz na wejściu w ogóle?
Że nie masz doktorka.
No, doktorka zabiłem, bo mnie wkurzał.
Zatłukłeś dziada. <laughs> Zabiłeś dziada.
Tak, uciekł sam właściwie. Ale popatrz na wejściu, co mam.
Wyskoczył.
Takie kółko fajne.
Masz... No, gong. Ja też go mam. Mam na...
Wow.
No. Nie, mam cztery skóry, wiesz? Tylko. Więc faktycznie idziemy na planetkę i dziabiemy skórki.
Wszystkie zwierzaki będą nasze.
Pytanie...
A że wszystkie to wyglądają jak Pokemony, to wiadomo.
Ta. <laughs> To co, możemy zrobić patent?
Złapię wszystkie.
<laughs> Że ty idziesz w lewo, idę w prawo i się spotkamy po drodze. <laughs>
O ile dla bossa nie trafimy.
No, mi on nie jest groźny, bardziej tobie. O, patrz, kuferek. Z pochodniami, pięknie.
Dlatego wolę iść z tobą.
Aha. <laughs> Co, zabijałem cię? Uff. A w ogóle ten mój miecz y, dostałem... Mogę ci go pokazać, ale obiecaj, że mi go oddasz, okej?
Dobra.
Dobra. Ja go dostałem od e, tego króla na zamku, mojego pierwszego. I jak widzisz, jest dosyć kozacki.
No już go... Już go patrzę. Tylko gdzie on jest? A, tutaj mi się schował.
I masz zwykły atak.
Ile on ma? dwadzieścia jeden.
Masz zwykły atak i ma jeszcze zatruwanie naprawy.
Ui!
O, fajnie moja postać biega z tymi mapkami. Gdzie ty jesteś?
Łap mnie.
A, właśnie widzę, zostawiasz ślad ze stejków. <laughs> A, Bulbazaur mnie goni.
<laughs>
<laughs> O nie. Ja na szczęście mam jeszcze mój stalowy łuk. Więc nie jestem taki bezbronny. Ty się wkopałeś w ziemię? Nie. Co to za dołek? Oh, fuck. Prawie bym wleciał w tą dziurę, <laughs> którą wykopaliśmy wtedy.
Zgadnij, gdzie jestem.
Cholera, no nie wiem gdzie ty jesteś, czekaj.
O, widzę easter egga.
Widzisz easter egga?
Zwierzaczek ma ten. Wygląda trochę jak, jakby miał skorupę z Super Mario Bros.
O, no proszę. Ty jesteś gdzieś pod ziemią.
No to znajdź mnie teraz.
Kuźwa, gdzie ty <laughs> jesteś?
Koło takiej niebieskiej palmy.
O.
Klatka taka tam, gdzie wylądowaliśmy.
Tam gdzie wylądowaliśmy?
Kieruj się tam. Kieruj się tam, gdzie wylądowaliśmy.
O, fuck. Um, wiesz co? Aha, bo byłem na twoim statku, muszę być.
Bo się tak zdziwiłem, gdzie mnie przeteleportowało, to przeteleportowało mnie po prostu na planetę, na której ja byłem. Ty nawet puchar na stole sobie postawiłeś, no patrzcie jaki burżuj. Dziękuję.
To sobie postawiłem?
E, kubek na stoliku.
No tak, zawaliłem go w poprzednim odcinku.
Hmm. Czekaj, co ja chciałem zrobić? Aha, już wiem. Ja chciałem się tepnąć na swój statek i przekonwertować piksele na bloki. Bo nie chcę tego stracić przez przypadek.
O,
No.
ktoś na mnie żyga krwią.
Jeden... <laughs> Mam jeden dwutysięczny klocek pikselowy. Ciekawe, ciekawe, czy...
O, też se pójdę na ciebie.
Jestem ciekaw, czy mogę to jakoś sprzedać. Jest jakby co w skrzynce pokładowej, drugi rządek od dołu. Chcesz czapkę magika? Czy wolisz...
Pixel Compress. Co wolę, co gdzie?
No to też jakby co. Jak chcesz czapkę magika?
E, nie, dzięki, wolę swoją koronę.
<laughs> Dobra, trzeba powywalać parę śmieci. E, broni mam kilka przy sobie. Stejki. Nie wiem, do czego są takie emblematy. Nie mam pojęcia, co to daje. Nie mogę...
Mogę wziąć jeden Molten Core?
No, możemy sobie skraftować e, pingwiny, jak chcesz. Zrobimy wrzutkę.
E, nie, dzięki, ja tylko ten... Ja tylko chcę wziąć jedne.
No dobra, to weź sobie.
Jeden, bo będę robił fajną taką rzecz, wiesz.
To weź.
To ładnie to podzielę. Już ci oddaję.
Hmm.
Okej. Już masz osiem.
Dobra, to licimy na twój statek.
Okej, lecimy na mój statek.
Jest twojego Jest twojego statku na planetkę.
Co ja tu mam? Czy to jest tarcza?
<clears throat>
Aha.
Tak, można skraftować sobie tarczę.
<laughs> Dobra.
A gdzie jest ten mój miecz? Aha, tutaj się przełoży na ten drugi slot. Okej, dobra. A gdzie ja mam swoją tarczę? To jest pytanko. Dobra, tutaj bandaże.
Oczywiście musiałeś mnie strollować na wejściu.
Co? Ja? Gdzie? Ja cię nie trollowałem.
Tak. No to kto mnie zamurował?
Nie, może zemsta twojego naukowca.
Tak, na pewno.
<laughs>
N P C nie są tacy mądrzy, pamiętaj.
A skąd wiesz, to jest Starbound, tutaj może wszystko być.
Ale bez przesady. Inteligentnych graczy to na razie spotkałem tylko ciebie.
Jestem ciekaw, ile osób można grać w Starbounda.
Dobra, czas się przenieść na... No będziemy to chyba robić. Czy robić? Będziemy sprawdzać to. Będziemy powiększać naszą rodzinkę o kolejne istoty.
No. <laughs> Byłoby fajnie.
O.
O, fajnie, fajnie. O, bardzo fajnie.
W końcu będzie takie małe show. O, latarka!
No, kto wie.
Moc światła!
Dobra, teraz... <laughs> Moc światła. Teraz trzeba się pożywić, żeby mi postać nie umarła z głodu. E, no nie, w sumie po...
Ja jestem pełny.
Tak? W sumie powinniśmy polecieć na powierzchnię i te, te skórki powinniśmy.
Dobra, ja będę za tobą szedł.
No i staje pochodnie, jeżeli masz. Mam nadzieję, że masz jakieś pochodnie.
szesnaście tylko.
A, to kicha. Trochę mało.
No kicha, kicha. Tak się wszystko wali, że aż laguje.
No, ale dzięki temu szybko się te rudy wyciągają. A, zakopałem się.
A, tam jesteś.
No, tam jestem. Okej, dwa węgla.
Taki lag, że wiesz.
No, wiesz co, trochę tych obliczeń tutaj jest. I informacji.
No każdy ten, każda ruda ma swój chunk, nie?
Każdy bloczek.
O, jakiś zwierz.
No. Atakujecie?
Nie, jeszcze nie.
No, to dobrze. O, piasek się...
Na razie, na razie świeciłem mu w oczy.
Okej. O, dziurka. Ło, ale brzydol. Atakuje? Nie atakuje. Dobrze. To jest spokojowy brzydol.
Mam... Dobra, czyli mam go nie rozwalać.
Nie, ale <laughs> tutaj już Bulbazaur zaatakował mnie. Ale zginęły szybko.
No właśnie, on ma taką podobną do tego, do żółwi z Super Mario. Róbkę. No to też bazalt.
O, widzę, że trafi... O! Ty, kolejne kryształy.
O.
O! O! Całą jaskinię zawaliłem.
Czy ja widzę tam... Ojej, co ty robisz? Całą mapę zwaliłeś.
Ej, znalazłem kamienny pilar. Znaczy, że to była jakaś cywilizacja pod ziemią.
Wiem, wiem.
O! Piksele się rzucają.
Podziemna cywilizacja? Może i zaraz znajdziemy.
No nie jest wykluczone, wiesz co, jak e, mi pierwszy raz kopałem, to miałem zonka, kiedy wpadłem do gigantycznej Crystal Plant Seed. Ciekawe. Do gigantycznej jaskini wypełnionej kośćmi. To było dosyć straszne.
Uła.
O, coś cię podżera.
Ła, coś mnie zjadło.
O Boże, co to było za brzydactwo?
Walczę. Walczę.
Wow, wow, nie spadaj, nie spadaj. Siedź na górze, siedź na górze.
Dobra, siedzę z latarką.
Okej. Tu ci zrobię schodki. Okej, idź po nich.
Gdzie ja?
Bo tu na dole była lawa i mogłeś się swajczyć przypadkiem.
Ja?
Dlatego byśmy nie chcieli.
No nie, ja swajczony nie, dobrze nie smakuje jak roślinność na ogniu.
No dzięki, kurde, będziesz cały czas...
Ja nie wiem z jakiej rośliny. Nie wiem z jakiej rośliny jesteś.
Nie. Myślałem, że powiesz, nie wiem z jakiej rośliny, żeś się urwał. <laughs>
<laughs>
To by bardziej pasowało w kontekście.
No, zgubiłem cię znowu.
A ja wiem, gdzie ty jesteś, bo mi świecisz latarą. O, rybko, cześć rybko. Pa rybko. Tu jestem.
Aha, tam jest lawa. Dobra. Myślałem, że tam lawa jest, bo tak troszeczkę brzmi mi to jak jądro ziemi.
Okej, tam jest na pewno lawa. Ciekawe mnie, co to jest za skałka.
Tak, widać.
Cobblestone, hmm. Jak się głębiej człowiek zakopie, to dojdzie...
No, legendarny Klopstone.
<laughs> Jak się człowiek głębiej wkopie, to dojdzie do mm, skały pouderzeniowej, tak zwanej. Nie wiem, czy tam byłeś w jądrze ziemi? Byłeś ze mną w jądrze ziemi. Wczoraj skończyliśmy tam w sumie.
Tak, znaczy ty skoczyłeś, bo ja bym się swajczył. Tam wiesz, bardziej jesteś z wody zbudowany i szybciej się regenerujesz.
No. <laughs> Ja się w ogóle nie regeneruję.
W ogóle każda postać ma ten, swoje, z tego co zauważyłem, każda postać ma swoje jakieś własne uzdolności już przy wyborze.
Tak?
No, na przykład człowiek marznie bardzo łatwo.
Ja się, ja się... No, myślę, że to jest...
Nie lubi zimna.
To jest zawada, nie przewaga. O, ile żelazo!
Znaczy, to jest taka, taka, takie założenie, no w sumie. Co by tu dużo mówić.
Masz coś tam do picia dobrego? Ło, patrz, kurde!
Czy ja mam coś tu do picia? Nie wiem, szczerze mówiąc.
Miałem podwójny... Miałem, dru miałem drugi schemat podwójnego skoku. A, mogę go wtedy tobie dać. Nie, tutaj niczego nie ma. Jakbyś też mógł sobie skakać. Król Maciusiu, wiesz?
To fajnie, ale teraz już...
No.
Ja nie jestem Maciusiem, ja jestem Timi.
Wygląda jak król Timi pierwszy, tak. Ej, szko- o nie, znowu ten pająk.
Król Timi dwa, Król Timi dwudziesty ósmy.
Hmm.
Bo było kilku następców po drodze.
Miałeś takie propozycje ksywki na YouTube.
Tam jest rybka.
Rybka. Bezwodna.
Hmm.
Ja jestem, ciek ja jestem ciekaw, ile jest biomów w tej grze w sumie, bo tak jak ci podesłałem tego screena, to jest jakaś pustynia.
<laughs> Nie.
Tutaj widzimy kryształowe jaskinie. Są kościste, mm, grzybowe, mięsne. Mięsne jaskinie są.
Mięsne?
Mięsne, tak, dosłownie mięsne. O, diament. Chcesz wykopać sobie pierwszy diament?
Tak, ja chcę wykopać, a ty mnie broń, padawanie.
Dobra.
Ja tam masz złota dużo. Czekaj, muszę postawić pochodnie, bo tu nic nie widać.
No, zaraz ja wezmę ty... <laughs> Jakbyś znalazł ple platynę... Tfu, platynę? Tak, platynę to ja bardzo chętnie, bardzo chętnie.
W ogóle trzeba zrobić, e, mówić o jakiejś kompilacji.
Aha.
<laughs> Będziesz tak skakał?
<laughs> No niestety. Aj, zgasiłem.
Czekaj, pozwól, że ci podsadzę pomocnego kloca. Proszę.
<laughs> Dziękuję ci bardzo. Mam nadzieję, że nie będę po tym śmierdział. No i rybka mnie ukąsiła, no co za...
<laughs> A, właśnie, jesteśmy przy wodzie, to ci pokażę tą właściwość mojej kuszy. A ty kop tam dalej ten diamant. Mówiłeś, że chcesz zrobić jakąś kompi kompilację.
No już kot.
Tak, oj, ty mendo drewniana. Jestem ciekaw, jakbyś to chciał zmontować. Da, teraz patrz, patrz, patrz. Cyk. I jak to pięknie teraz tak powolutku spada.
Wow.
No. Jest fajne, że jest taka żółta, zielona...
Piękne, słodkie.
Ta zielona poświata. Kuźwa, głupie te. Dobra, mm, więc mówisz, że chcesz zrobić jakąś kompilację taką.
No, fajnie by było.
To byśmy musieli robić jakieś głupoty. <laughs> W ogóle kojarzysz ludziki na koksie?
Ale to tam.
Czy nie kojarzysz?
Ludziki na koksie?
No.
Nie, niestety nie.
Uuu, bida. Musiał ci podesłać. Ale to tam, przy okazji tylko. O, ciemność widzę.
No cóż, zacofany jestem, wiem.
Ciemność. Ta, zacofany, ja to pamiętam z, jeszcze z gimnazjum. Ej no, Timi, poświeć no.
No świecę.
Ciemno tutaj. Nie latarką, pochodnią. W ogóle, ej, właśnie, mam bombkę, to może użyjemy pierwszy raz tej bombki. Co prawda mam ich tylko dziewięć, ale trudno.
Ale warto pokazać w sumie.
Okej, dobra, leci, leci.
Bomberman!
Leci. Co się stanie? BUM! Ale kicha. Słabo.
Eee, tam myślałem, że bardziej się coś stanie. Nie wiem, wybuch bomby atomowej.
Na suchym. Ale jest fajna animacja, bo...
Ty więcej mieczy, ty, ty więcej kilofem zrobiłeś niż bombą.
No. Ej, a wiesz, że nawet e, widać długość lotu, jak się pali. To fajne. Ci ludzie od Starbounda to są chyba perfekcjoniści straszni.
No bardzo, bardzo.
Każdy element jest dopracowany.
W sumie na, na, na ich korzyść.
O, na ich korzyść. Ciekawe, jak długo będzie jeszcze trwało tworzenie tej wersji beta. O, ale żelazo jest.
Nie wiem. Nie wiem, ale chętnie zobaczę jeszcze nowe rozwiązania i nowe rasy. I więcej itemów.
Jestem ciekaw, czy nowe rasy to na pewno już jeden z tych dwustu sześćdziesięciu modów coś da. Trzeba się w ogóle zainteresować tymi modami.
No na pewno.
Pamiętam, jak do Skyrima i mo ten do Mor Morrowinda, kojarzysz Morrowinda pewnie, prawda?
No ciekawe.
Powiedz, że kojarzysz.
Oczywiście, klasyka gier R P G.
No to miałem szesnaście giga modów, do Obliviona jakieś siedemnaście, a do Skyrima dwadzieścia jeden. <laughs> Podejrzewam, że jakbym się...
Wow.
No, podejrzewam, że... Ej, w sumie w dwóch będziemy szybciej kopać. <laughs>
Aha.
No pomóż mi kopać.
To pomuszczam.
Więc podejrzewam, że jakbym się zagłębił w ściąganie modów do, sta do Starbounda, to bym się nie skończyło na jednym, tylko pewnie na więcej niż połowie. Ej no Timi, pomóż mi kilo.
Eee. Dobra, robię, robię, co mogę.
Kop, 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 dziurę, kop, dziurę.
Tam jest złoto! Kop dziurę, kop dziurę.
A.
E, klasyki.
<laughs> Ed, ed, ed.
E, no a jak?
Zjedź na mydle.
Jedna, jedna z moich ulubionych bajek z dzieciństwa. W ogóle jakie są twoje ulubione bajki z dzieciństwa?
O, bajki czy to, na czym się wychowałem?
E, to na czym się wychowałeś może bardziej?
E, no to na pewno Dragon Ball, bo pamiętam, jak z opiekunką do dzieci się wykłócałem, że chcę oglądać Dragon Balla, a nie mody na sukces. E, Wróbelek, Elemelek, Reksio. A tak to resztę zapełniały konsole, S N E S i tak dalej. Albo wychodzenie...
E, no u mnie oczywiście Pegasus i, i seria Dragon Ball oczywiście i Kapitan Tsubasa.
A wiesz, że mają zrobić kolejny...
O ile wiesz, o co chodzi.
Tak, kojarzę. A wiesz, że mają zrobić kolejny film z Dragon Balla?
Wow.
No. I dowie... I od...
Tylko że jestem większym maniakiem Tsubasy niestety.
A, no ale taka informacja, ciekawostka. Ej, że w jednym z filmów była pokazana matka Son Goku.
Wow.
Ty, tylko ludzie o tym...
To on miał matkę?
Tak, tylko ludzie o tym nie wiedzieli. Dobra, lepiej się uciekaj stąd, bo jak się dokopię do tej lawy, to będzie grubo. A ja chcę po prostu wykop...
No już jestem z drugiej strony.
Dobra. <laughs> Leje się! O, fuck. <laughs> No i zdechłem. No. Ej, właśnie, jaką ty masz animację, jak giniesz?
E, znikam. I lecę w górę.
Nie, dobra, ale jak się odradzasz, pojawia się kobieta, rozkłada nogi i następuje poród, czy co? <laughs>
Nie. E, u mnie, u mnie to wygląda tak, że po prostu w próbówce się rodzę, no.
A, jesteś dzieckiem z próbówki. <laughs> O, to...
Coś, nie, coś takiego jak w Awatarze, jeśli dobrze pamiętasz ten film.
Awatar, awatar, no pamiętam, kojarzę. Dobra, lecę, lecę, lecę.
To coś takiego właśnie tak się odradzam.
Hmm.
Kurde, ja nie powrócę na statek.
Bo mi się...
Bez ciebie, będę musiał tutaj teraz wejść w górę.
Czekaj, idę do ciebie. Idę do ciebie.
Dobra, wyjdę ci na powitanie.